Trochę spóźniona. Śmigam po Emilkę. Mówiłam, że będę później, także nie ma problemu.
Idea. <laughs> Hello.
Peekaboo! Hej! Hej misiaczki. Ja właśnie jestem na mojej przerwie. Piję herbatę w kubku, e, który kupiłam komuś i jest mój. <laughs> Ale spoko, ja zawsze kradnę kubki. Jestem złodziejem kubków. E, I za jakieś dwadzieścia minut wychodzę zno- znowu z domu. Tak miało być. Ale miałam śmieszną sytuację dzisiaj, bo usiadłam, mm, weszłam w ogóle spóźniona jak zawsze, dlatego że to nie moja wina. Wyszłam z domu dwadzieścia minut wcześniej i jak Boga kocham, stałam cały czas w korku. Cały czas, calusieńki czas. Nie da się wyjść z domu i przyjść w dane miejsce na czas, bo po prostu się nie da. Jakiś, nie, nie wiem, jakaś masakra się, się dzieje z tymi korkami. Nie rozumiem tego, nagle wszyscy mają samochody, pięć samochodów. O co chodzi? No, ale udało mi się, dotarłam pięć minut spóźniona. Pani zaczęła już lekcję od razu. Przeważnie czekają, ale hmm, zaczęła od razu. No i śmieszna sytuacja, bo usiadłam przy jednym komputerze, nie działa. Usiadłam przy drugim komputerze, nie działa. Usiadłam przy trzecim, uhu, zaczął działać. No i potem się pytam taką dziewczynę obok mnie, co się działa. Mówię, cześć. No i się tam pytam, co tam trzeba było zrobić. Ona mi mówi, tutaj kliknij, tutaj, tutaj, tutaj. I za chwilę y, ja tak coś mnie podkusiło, mówię, przecież nie będzie mnie na dwóch ostatnich zajęciach dzisiaj, no bo muszę odebrać Emilkę. Więc pokazałam jej plan lekcji i mówię, słuchaj, nie będzie mnie tu i tu. Czy mogę twój numer telefonu, żeby mieć notatki? I ona, że tak, jasne. No to dałam jej telefon, wpisała swój numer, wpisała Zuza. I ja tak się pytam, jak ty masz na imię? Zuza. <laughs> A ja się pytam, a skąd jesteś? No z Polski. I do niej zaczęłam normalnie po polsku, ale żeśmy się nie zczaiły, gadałyśmy chwilę po angielsku. I ani ja, ani ona nie, jakoś nie zorientowałyśmy się, że hmm, coś jest nie tak. Któraś gada takim, wiecie, nie, nie angielskim, angielskim, tylko jakimś innym, zagranicznym angielskim. No i to była śmieszna sytuacja, ona zaczęła się śmiać, ja zaczęłam się śmiać. Później przyszła pani i powiedziała, że ona nie w tej grupie powinna być, ja tak nie, nie opuszczaj mnie, <laughs> bo zaczęłyśmy się tam fajnie dogadywać i no, zabawna sytuacja. Mnie, mnie, za, mnie rozbawiła. Dzień dobry, ja właśnie wróciłam ze szkoły. Zrobiłam sobie jakąś taką gotową kawę, właśnie przyniosłam, żeby Wam pokazać. La Festa. E, latte, proszę bardzo, taka, trzydzieści pięć chyba centów w polskim sklepie. Nigdy jej nie piłam, nie wiem czy dobre, ale pachnie całkiem ładnie. W moim kubku mm, z bambusa chyba. E, I fajnie, bo nie wali e, gumą, mm, ani plastikiem, więc spoko. A niektóre takie kubki właśnie jak są plastikowe, to ja po prostu czuję smak plastiku w kawie. E, ściągnęłam sobie właśnie kam-, kampę? Nie. Ściągnęłam kanwę na tablet, bo uparłam się, że w tym roku chcę korzystać tak na maksa z tego, że jestem studentką, chcę się tym cieszyć, chcę, żeby sprawiało mi to przyjemność, radość, a z drugiej strony chcę mieć wszystko poukładane, chcę mieć ładne notatki, chcę mieć kolorowo, chcę mieć przejrzyście, chcę po prostu się tym cieszyć i dobrze się nauczyć. E, to powinno być moim pierwszym celem, dobrze się nauczyć, ale po prostu kolejność nie ma znaczenia. E, I wiem, że na przykład można sobie kupić taki e, gotowy plener, planer, <laughs> znaczy się, można sobie kupić taki gotowy planer, e, w którym po prostu wszystko można sobie pozmieniać, jakieś tam kolory, tu, tego, srego i owego, um, ale ja nie chcę. Ja nie chcę iść na gotowe, ja właśnie chcę stworzyć swój, żeby był mój, żeby mnie to cieszyło, że patrz, mam swoje, zrobiłam swoje, e, zajęło mi to trzy godziny, ale mam tą swoją jedną stronę, dwie strony, dziesięć stron, tak, takie, które chcę, takie jak chcę i takie, które mi się na pewno przydadzą i będę ich używać. Ym, I zmotywowałam się, posprzątałam sobie komputer, bo tam były jakieś gry, aplikacje, które zaśmiecały, nie dało się w ogóle używać tego komputera, bo był po prostu zaśmiecony pamięć i wszystko. A jeszcze nie, nie za dobrze działa, ale już nie wiem, to już Patryk musi się tym zająć, bo ja tego aż tak bardzo nie ogarniam. Ym, no i mówię, powróci w łaski. No ale nie działa. W sensie on działa, wszystko działa, tylko Canva mi nie chce na nim działać. Facebook się ładuje, wolno, ale się ładuje, Insta się ładuje, Canva nie chce działać, chyba wibrował telefon teraz, sorry. No i właśnie stwierdziłam, że tu, jeżeli nie tym programem, którym na początku chciałam zrobić, to spróbuję w Canvie. Chciałam się z Wami po prostu przywitać, bo już dawno nie było vloga, ale ostatnie dni miałam pff, taki rozpierdziel i emocjonalny, i w ogóle życiowy, i tak tu szkoła, tam szkoła, tu przedszkole, tu znowu moja szkoła, z mojej szkoły do przedszkola, z przedszkola do szkoły. I tak o, potem pół dnia spędzam, no pół dnia, dwie godziny. Wczoraj spędziliśmy z dzieciakami u mojej koleżanki na kawie, potem znowu dom, potem to, tamto i ciągle...
Dzień dobry. Kontynuuję tego jakże bardzo składnego vloga. Zaraz zamierzam pojechać do Kosty, no bo gdzie bym mogła jechać indziej? Nie, ale tak naprawdę lubię to miejsce. Dobrze mi się tam uczy, dobrze mi się tam pracuje. Muszę zrobić dość dobry i mocny research na temat tego, dlaczego, na temat jakiego chciałabym zrobić moją pracę do szkoły. Nie mam zielonego pojęcia. E, chodzi o socjologię akurat w tym przypadku i mam wybrać temat, który y, Lu- ludzie, który, których dotyka niesprawiedliwość w Irlandii, typu jakiś margines społeczeństwa, czy ludzie uzależnieni. Ale haczyk jest taki, że muszę zrobić dobry research, muszę wpisać wszystkie wyszukane rzeczy w ten mój dokument jakby, tą moją pracę. I jeszcze muszę zrobić z kimś wywiad, czyli na przykład jeżeli ja sobie wybiorę temat uzależnień i w jaki sposób on mm, dotyka ludzi w Irlandii i w jaki sposób ludzie są poszkodowani przez to, że są uzależnieni, czyli na przykład nie mogą znaleźć pracy, czy tam cokolwiek, to muszę mieć osobę, z którą będę mogła porozmawiać. Ta osoba zostaje anonimowa oczywiście, ale no trzeba mieć do tej pracy właśnie zadawane pytania i odpowiedzi tej osoby. No przecież nie wymyślę sobie sama odpowiedzi. Zresztą nawet nie chciałabym tak ściemniać, bo to chodzi głównie też o praktykę, tak? Że umiesz wyszukać informacje, no to fajnie, ale jeszcze no musisz potrafić zadać pytania jakieś takie, wiedzieć, które są niestosowne i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się rozpowiadać. Także muszę się zagłębić w ten temat. Okropnie nagrywam, przepraszam, ale nic nie widzę, co mam w telefonie. No i tak, od paru dni nie nagrywałam, bo miałam po prostu takie urwanie głowy, więc te urywki, co widzieliście sprzed chwili, no to one, znaczy przed chwilą, to one są sprzed kilku dni. A jutro przyjdą do mnie dwie książki, które też chciałabym Wam pokazać, bo może kogoś to zainteresuje. I nie pamiętam, czy ktoś, chyba nikt się do mnie nie odzywał um, na temat tej szkoły w Irlandii, ale ja sama chciałabym o tym opowiedzieć, bo może ktoś trafi na mój... Co tam się dzieje? E, może ktoś trafi na mój film i go to zaciekawi. Także powiem Wam trochę o tej mojej szkole i o tym, czy mam książki, czy nie mam, bo myślę, że to jest dość ciekawe. Mnie to zdziwiło, że nie mam książek, ale nie będę nic zdradzać. Witam Was <laughs> po raz kolejny w tym filmie. No i mam nadzieję, że dzisiaj dotrwamy do jego końcówki.
Ja już dotarłam do auta. E, trochę mi się udało zrobić, wam powiem. Wyszło słońce, ale nie jest wcale jakoś super ciepło. Jest osiemnaście stopni mi tu pokazuje, ale czy na pewno? To nie wiem, nie jestem pewna. E, jadę do domu, bo już jest za dwadzieścia pierwsza, za piętnaście prawie. Więc pojadę do domu. Dzisiaj na obiad zrobię rybę i ziemniaki, więc podgotuję je i potem tylko przyprawię takimi sypkimi przyprawami i wrzucę do piekarnika, żeby się trochę podpiekły. I taki będzie obiad. Nie patrzę w waszą stronę, bo mi świeci po oczach. Więc włączam sobie muzykę i jadę. Co robisz, miłość?